Zucha, Łysakowski Kamil, Polonia Rybnik. Na macie C walczą teraz Gabriel Mazur, a przygotują się repasażyści 34 kg Ulicka, Jakub Czarni, Ratajczak, Miłosz, Polonia Rybnik. Ulicka, Jakub Czarni, Ratajczak, Miłosz, Polonia Rybnik. Na matę C do walki repasażowej.
Na macie A zwyciężył Rycholt Antoni z Polonii Rybnik, jest drugim finalistą. Na macie A walczą Polski Kacper Gryzli i Marek Paweł, Polonia Rybnik. A na macie B walczą Rysiowski Rusin, a przygotują się Skiera Franciszek, Rzepka Szymon, mata B. Mata A, waga plus 60. Polski Kacper Gryzli. Polski Kacper Gryzli w białej judodze. Lekarz na matę C. Lekarz proszony na matę C. I Marek Paweł. Chłopcy, pierwszy wyczytany jest w białej judodze. Drugi zakłada czerwoną przepaskę. Polski Kacper Gryzli bez czerwonej przepaski. Marek Paweł, Polonia Rybnik z czerwoną przepaską. Przygotuje się Kubański Szymon. Bez przepaski, Wolny Oktawia z przepaską.
Na macie D pierwszym finalistą zostaje Tęcza Stanisław. Druga walka półfinałowa, Wichła.